Witam widzowie w następnym filmie. Dzisiaj wziąłem Apacha i zmusiłem go, żeby zagrał ze mną kurna w Piggy Rush. Piggy Rush to jest praktycznie gdyby Piggy i Pillar Chase 2 miało dziecko, więc tak. Po prostu gramy Pillar Chase 2, tylko że z postaciami z Piggy. Dobra. Do filmu! Ścieki lub metro, każdy wybiera metro, kurna, no znaczy <laughs> ścieki lub metro?
A nie tak.
Nie, każdy kurna chce ścieki. Każdy chce po prostu pływać w tej kurna brudnej wodzie.
Ty szczególnie.
No, dokładnie. Dogi? To był dogi? Czy co to było? Iść na szczyt, gdy ścieki będą się wypełniać. Oh my god, ta mapa ma jeszcze kurna jakieś eventy, w które się dzieją. Okej. Nie mogę się rozglądać.
Musisz klikać.
Nie mogę się rozejrzeć. Myszka, kamera mi się zjebała.
Co to za gra w ogóle? Nie mogę popatrzeć się w górę.
Właśnie też mi się kamera zepsuła. Nie mogę obrócić się w ogóle. Znaczy myszką, kurna, teraz korzystam z tych. Ze strzałek.
Ale nie mogę podnieść głowy. To ja umrę z utonięcia.
Jak nie możesz podnieść?
Patrzę się w dół. Daj, umrę z utonięcia.
Last man standing? Ja jestem samemu? Jezu, ja mam jeszcze zepsutą kamerę. I kto to jest? AI Tigery.
Widziałeś te małe oczy?
No. Uwielbiam ten mały sprite, który przechodzi od lewa do prawo, kurna. Okej, tym razem chociaż moja kamera działa. Use key. Ja nie mam klucza żadnego. I nie mam latarki, nie mam nic. Jest tutaj ciemno jak nie wiem co. Hej.
Jezu, nie strasz.
To tylko ja, czemu się, co ty się mnie przestraszyłeś? O, klucz, mogę uratować tamtą Au. Au. Okej, genialnie. Targetujesz osobę, która jest nowa. Super, już nie żyje. Świeci się na czerwono. Okej, uciekaj.
To jest pierdolony labirynt.
Ale go wy... Oh my god. Złamane kostki. Nie masz staminy, umierasz.
<laughs> Nie, dobra.
Ja poznaję z tego ten... Taśmy Piggy to jest ten Tigri. To akurat poznaję. Czyli, że to są jakby jakieś... To są postacie z fan game'ów Piggy? Jak rozumiem dobrze? To jest znowu AI Tigri.
O!
Oh my god. Double trouble. Czekaj, to jest...
Zabij.
Ja... To jestem ja z tobą?
Tak.
Let's go, idziemy ich zamordować.
Ty, bo pociąg będzie jechał.
No, uważaj na ten.
A ty gdzie?
Oni są na górze, są na drugim piętrze. Gdybym mógł przejść, ja nie mogę. Ja polazłem gdzieś, szukam ich.
Mam ich.
Widzę też chłopa. Umierasz! Nie! Tam jest. Bierz go. Jest jeszcze tam jeden daleko od nas. A jest jakaś osoba AFK. Ostatni został. Leć. Bierz go. A, kurna, pociąg mnie przejechał.
On na górę ucieka.
Pociąg mnie przejechał.
I co?
Nie żyje. A nie, wrócisz za 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, na szczęście killer nie może kurna umrzeć. To jest dobre. Tylko ja nie mam... Gdzie on... Gdzie wy jesteście?
On ma...
Pociąg znowu jedzie. I znowu mnie uderzył. Wygrała ta osoba? Wygrała ona. Nie, wygraliśmy! Jupi! <laughs>
A i zaraz znów będzie, że kamery mamy zepsute.
Nie wykrakaj tego gówna, bo tak będzie. Okej, nie, mi działa.
O.
Mam radar. O, i znalazłem latarkę. I taser, let's go. O, ja widzę gdzie... Aha, ale ja zużyłem. Okej, ja wiem chociaż gdzie on jest teraz. Ja jestem teraz na niskim poziomie, więc... No właśnie. I on mnie goni w tej chwili.
Aha. Genialnie. Goni mnie. O fuck, okej. Umrę, kurna. Nie żyję. Ale to jest trudne, okej. To nie jest łatwe od ucieknięcia od nich, kurna. Uwaga, bo on jest za tobą chyba. Tak, goni ciebie, widzicie. Uciekaj!
Kurde, nie tu! Umrę, staminy nie będę miał zaraz.
To dlaczego ją marnujesz całą?
Wcześniej tylko lekko zmarnowałem, ale dałem się odnowić.
Okej, to jest bardzo trudno wygrać, to nie jest takie łatwe. Jako killer oczywiście jest łatwiej. Zawsze jest łatwiej jako killer wygrać. O, ty jesteś. Dobra, to może
Jesteś pierwszy na celowniku.
będę miał szansę uciec, wygrać. O, klucz. Wiem, gdzie to idzie.
Ile per HP masz?
Jeszcze dużo. A po co się pytasz, żebyś mógł mnie szybciej zabić? Bajo. Oczywiście, że kurna za mną idziesz cały czas, bo kurna tak, bo mnie kurna lubisz, ty lubisz w dupę. Teraz ja, moja kolej, ty jesteś pierwszy na radarze, kurna, a nie.
Uderzyłem ciebie pierwszego, dobra, masz mało, coraz mniej HP, no to już cię dobiję. Bo czemu nie?
To się nazywa targetowanie.
A! Wszedłem w miejsce, gdzie piorun pierdolnął.
Genialnie, to mogłeś nie wchodzić tam. Chłopie, on ma shotgun jakiś, co to jest?
Czemu twoje oczy były w pysku?
Bo kurna mnie ktoś stejzował. Wracaj tu, chłopie.
Zabiję chłopa. Wracaj tu. No! Nareszcie. Ile ty masz strzałów w tym gównie?
Użył dopiero drugiego.
Trzeciego już.
A, shotgun ma zwykle 4 strzały.
Mam nadzieję, kurna. Bro. I za każdym razem on mnie trafia. Co to jest? Nie żyjesz za to. Jesteś martwy. No. Chłop wreszcie nie żyje. Boyfriend! Chodź tu! Wracaj tu, chłopie! Hono tu. No, kurna, chcę go zabić, ale nie mogę. Czemu on jest taki szybki? Ile on ma do jasnej ciasnej staminy? On jest kurna jakby nie miał staminy. No nareszcie kurna go uderzam.
Ale cię o kostki porobił.
Zamknij się. Na długo już kurna nie będzie żył. Ostatni śmieć został i to jest kurwa ten z shotgunem. A, krew. Chodź tu. Chodź tu, śmieciu. Nie myślisz, że uciekniesz ode mnie, co? Ja zawsze wiem, gdzie ty kurna jesteś.
Chodź tu. Jesteś martwy. Come here. Hono tu. Nie, przegram to, ja pierniczę. Nie! No weź, byłem tak blisko. Mwahahaha, kto będzie? Na pewno nie ja, to wiem. Tutaj też się nie idzie. Zamknąłem na nim drzwi. Goni mnie znowu. Gdzie tutaj się idzie? Uciekaj, Kowal. Polecam ci. Lepiej spierniczaj. No. Mówiłem. Jest zejście na dół. A, chodź tu. No. Pick up.
Uratowałem ci dupę, zamykając te drzwi.
Ja chciałem je właśnie zamknąć, gdybyś nie... O fuck. O shit.
Dawaj, szybko!
Tutaj chodź. Zamknij te. Nie zamknąłeś.
Nie zamknąłem!
Dobra, nieważne. Może nie będzie wiedział, gdzie my poszliśmy. Albo będzie.
Tak, wie gdzie jestem.
Pobiegł za tobą.
Filip. Ta.
O nie.
Nie mam staminy.
To módl się, że przeżyjesz. Come on, masz 50 sekund.
Zamknąłem mu na mordzie.
Dobra, ja uwielbiam tą mapę przez te drzwi. Uwielbiam tą mapę.
Pierdalaj.
Co? O, okej.
Nie mam staminy, mam 50 HP.
Okay. Medkit by tobie się przydał, ja właśnie mam.
Mam medkita, ale nie mam czasu na uleczenie się.
Fuck, nie tędy. <laughs> Nie tu. Jak?
On goni ciebie, on chce ciebie.
Kurde, uleczyłem się!
Dobra, chociaż to.
Robię
O fuck. D, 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 D. On teraz biegnie za mną.
6 sekund. Przetrwam.
Masz wolno, on teraz chce mnie. Albo nie. Dobra, jej!
A, nie.
Jupi! Wygraliśmy. <laughs> Można chodzić podczas tej cutscenki, to jest śmieszne. Okej, AI Tiger i to będzie trudno to przetrwać. Bo on będzie wiedział, gdzie my jesteśmy. Jak można zobaczyć, gdzie? Na jakichś ekranach można zobaczyć, czy ten? Gdzie będzie pociąg przejeżdżał?
Dźwięki będą, będzie trąbił.
Okej. Oh my god, ale jest ciemno jak ten. Jak jesteś survivorem i on mnie już chłop goni. Hej, hej, hej. Jak tam życie leci? O fuck. Ja bym nie polecał tam iść. Ja nie mam latarki, daj mi.
Latarka.
Dzięki. Ale on tutaj jest, więc uciekaj. Okej. Oh my god.
I'm dead.
Nie żyjesz? O nie.
Nie żyję. Pociąg mi jebnął.
O boy. Dobra, gdzie on jest? On jest daleko ode mnie, dobra. Ale idzie prosto na mnie, więc lepiej stąd iść. Nie ma tutaj żadnych drzwi? Skąd ty przylazłeś, chłopie? A nie mam pojęcia, gdzie ten chłop jest. Okej, stamtąd przyjeżdża. Okej, za 23 tutaj jedzie pociąg. Czyli, że tutaj będzie dobrze, gdy pójdę. Mam nadzieję.
O, słyszysz? Trąbi pociąg.
No. Poczekam, aż tutaj przyjedzie i idę. Pójdę za nim. Nie.
Popróbuję słonia zabić.
Pójdę tutaj. O, last man standing.
Dlatego, że słoń rzucił się pod pociąg.
Shit.
Zostawiłaś, kurwo, mnie. Pod pociąg się podłoży, ale nie przejedzie mnie.
Jedzie tutaj pociąg. Czekaj, jedzie tutaj pociąg, to ja poczekam aż ten.
A Tiger Reed oberwał pociągiem.
Okej, to super. Ja nie wiem, czy ja teraz idę do niego, czy przeciwko niego.
A on się rusza i chyba cię widzi.
No, oczywiście, że mnie widzi, jest last man standing.
On przeszedł przez dziurę w ścianie.
A, to on jest przy mnie. Ja spierniczam.
Ja spierdalam.
Shit.
Przetrwaj 12 sekund. Oszczędzaj staminę. Biegnie.
Pociąg tam jechał chyba.
Dojechał. On jest zestunowany.
Let's go! Akurat pociąg przejechał. Boom! O, i tak zakończymy.
No to dziękujemy, to
No, <laughs> tak skończymy ten filmik. Kurna, wygraną. Last Man Standing. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie.
I życzymy miłego życia.
<laughs> Życzymy miłego dnia lub nocy, lub jakiekolwiek pora dnia u was jest, kiedy to oglądacie. Mówcie, jeżeli jaką grę jeszcze byście chcieli, czy może zobaczyć na tym kanale, czy może to, czy może coś innego. Możecie zakomentować. Będę czytał. Bo chcę zobaczyć, co wy chcecie zobaczyć. Dobra.
Zżygałem się.
Chcę zagrać w co wy chcecie zobaczyć, to zagram. Może to być gra Robloxowa, może to być coś innego. Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do widzenia.